What if I told you your life mattered?
Co jeśli powiem ci, że twoje życie ma znaczenie?
That out of the billions of people in the world, someone was listening to your heartbeat, knew your name, and loved you without end?
Co jeśli pośród milionów ludzi na świecie ktoś słucha bicia twego serca? Jeśli zna twoje imię i nieskończenie mocno cię kocha.
The value of something is determined by the price someone is willing to pay for it.
Wartość czegoś zależy od ceny, jaką ktoś jest gotów za to zapłacić.
And whether you realize it or not, a great transaction has taken place.
Bez względu na to, czy wiesz o tym, czy nie. Targu już dobito
An account has been settled forever.
i cena została już ustalona. Na zawsze.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life.
Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
He took the sin of the world, every punishment, all darkness, the weight of true evil, and bore it in his human body.
On wziął na siebie grzech świata, każdą karę, całą ciemność, ciężar prawdziwego zła. I nosił ten ciężar w swym ludzkim ciele.
He did it because he loves you.
Uczynił to, bo cię kocha,
He did it so you could be free.
bo chce, byś był wolny.
Free from fear, free from sickness, free from discouragement, free from addiction, free from bondage, free from hell, free from sin.
Wolny od strachu, chorób i zniechęcenia. Wolny od uzależnień, od niewoli. Wolny od piekła i grzechu.
Jesus triumphantly conquered death.
Jezus z triumfem zwyciężył śmierć, zbudował most, otworzył drzwi, pokazał drogę.
He built a bridge. He opened a door. He made a way. He paid the highest cost imaginable with his own blood.
Zapłacił najwyższą możliwą cenę swoją własną krwią.
He did it for me.
On zrobił to dla mnie.
He did it for you.
Zrobił to dla ciebie.
He did it so we could be unquestionably free.
Zrobił to, byśmy mogli być całkowicie wolni.